Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Chodź, stary. Będzie dobrze.
Dokąd mnie zabieracie?
Przejdziemy tędy, dobra?
Czemu to robicie?
Wszystko będzie dobrze.
Nie dotykaj mnie!
Będzie dobrze. Spokojnie. Spokojnie, Charlie.
Jestem... Nie.
Właź! Zajmę się nim.
Oświetlimy ci drogę.
Spokojnie, już prawie jesteśmy.
O Boże, nie. Nie, no, Boże, ściany się zbliżają. Zatrzymaj! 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 Nie mogę oddychać. Zduszę się. Muszę się wydostać. Muszę uciec! Muszę uciec! Muszę uciec! O Boże, o Boże, o Boże.
Uspokój się, dobra?
O nie, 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 nie.
Ale tak jest. Charlie, idziesz, jeszcze mały kroczek.
Nie pozwolę ci!
Nie będę się z tobą bić! Przestań! Nie. Przestań! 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 Słuchaj. Charlie. Nie. Charlie.
Za mną.
O nie, jeszcze nie zostawię cię za plecami. Ty pierwszy.
Świetnie, się nie obejrzę, a przystawisz mi tę spluwę do głowy i opowiesz mi o królikach.
Hej, spokojnie, chłopaki.
Dajcie spokój, już prawie przeszliście.
Dobra, czas się ruszyć. Będą nas szukali.
Widzisz tam coś?
Pewnie da się je zapalić.
Wyglądają jak jakieś projekcje. Wyznaczają punkty na globusie.
Zapalmy pozostałe.
Jeszcze dwie. Jeszcze jedna. Ostatnia.
Niesamowite. Ale promienie nic nie pokazują.
Szukajmy dalej.
Hej, hej. To ta woda?
Nie jestem pewien.
O nie. Błagam, powiedz, że ty też je widzisz.
O, niestety widzę. Cokolwiek robisz, nie pozwól się dotknąć.
Doprawdy?
Zostań w świetle.
Co ty robisz?
Chyba będę w stanie dobiec do tego piecyka.
Co?
Oczyszczę drogę, jak tam dotrę.
Jeśli tam dotrzesz, psychol.
Ta woda musi zacząć płynąć. Masz lepszy pomysł?
Jeśli rzucisz tam pochodnie, może uda ci się rozpalić tam ogień. Udało się. Łap drugą i spróbuj jeszcze raz. Celny rzut. Ruszaj się, Nate, gonią cię! Pośpiesz się, Nate, ruszyły się! Udało się. Ładnie.
Łap za drugą korbę i pomóż mi otworzyć.
Spróbujmy.
No i proszę.
No nie mów, że trzeba tam popłynąć.
A co, Charlie? O.
Nie cierpię się moczyć.
Dobra, jeszcze jedna.
Dobra, jedziemy jeszcze raz.
Zadziałało. Zaczęło się kręcić.
Teraz pewnie da się obrócić globus.
Wreszcie robimy postępy. Ej, promienie światła wskażą chyba kontynenty.
Dalej, zakręć.
Źle ci poszło, młody. Udało ci się.
Niesamowite.
To musi być wejście do wewnętrznych krypt. Chodź!
Jazda!
Dobra, czyli szukamy grobowca rycerza, tak samo jak we Francji. Jeśli się nie mylę, pochowano go z drugą połową naszego amuletu.
Szału nie robi.
Tak, jak ten we Francji.
Niesamowite.
A, cudowne. Otwórzmy go. Tam jest.
Co ci mówiłem?
Zobaczmy tę drugą połowę.
Tak, jeśli o to chodzi, to Talbot ją ma.
Co?
Mówiłem ci, gdy wpadliśmy w jego zasadzkę w Chateau, wtedy ją zabrał.
No to po co się tak męczyliśmy?
Zaraz. Zaufaj mi choć trochę. Tutaj. Tam, widzisz?
<laughs> Dzięki tej inskrypcji.
Wiemy dokładnie, dokąd się udać w Jemenie. Dziękuję bardzo.
Dobra robota.
O, może i tak, ale tego to jednak ja popilnuję.
<laughs> Dobra, wynośmy się stąd.
A, niech to. Musieli nas śledzić.
Miejmy nadzieję, że jest stąd inne wyjście. Hej, chyba czuję tu przeciąg.
Hej, chodź tu.
Tak, czuję powiew wiatru.
Błagam, bądź zewnętrzną ścianą.
Trochę się rusza. Charlie, pomóż mi z tym.
No.
Chłopaki, nie mamy za wiele czasu.
Dalej, idziemy!
Dziękuję bardzo, wezmę to.
Biegiem do wieży!
Ruszaj, ruszaj!
Biegiem do wieży!
Ruszaj, ruszaj!
Cholera, nie mam amunicji. Biegiem! Czemu licha wyrzuciłeś broń?
Mogłeś dać nam znać, czy coś.
Od razu się poddać. Jak to możliwe? Strzeliłem mu prosto w ten jego cholerny surdu.
Cholera, to pułapka!
No chyba...
Cholera, to pułapka! Spadajmy stąd i to już!
O nie!
Cholera, to pułapka! Spadajmy stąd i to Już.
Nate!
Cholera, to pułapka!
Uwaga!
Układamy się, to już.
Są tuż za nami!
Pomóż z drzwiami!
Okej, chodźcie. Wybacz, Charlie.
Uwaga! Jest ich więcej!
O cholera!
O nie! Uwaga! Jest ich więcej!
O cholera!
Biegiem do stróżówki.
Szybko, trzeba się stąd zmywać!
Dobra, dalej.